Ten jest idealny.
Ten, którego nie wybrałeś, jest idealny.
Ten, którego nie wybrałem. Dziękuję. Cześć, to ja Andrzej. Zastanawiam się, ile osób w 2024 zrobi prawo jazdy na motocykl, bo mamy takie małe wyzwanie w redakcji, bo jesteśmy redakcją, która ma chyba największy odsetek ludzi, którzy nie mają prawa jazdy na motocykl. Monika nie ma w ogóle, jeździ tylko na 125. Filip ma A2, Eliasz ma A2. No i mamy takie wyzwanie typu, kto zrobi prawo jazdy w 2024. I wy możecie wziąć udział w tym wyzwaniu, nagród nie ma, ale napiszcie kto. Według mnie, żeby zrobić prawo jazdy, potrzebujesz motywacji. I taką motywacją mogą być motocykle. Bo kiedyś, jeżeli ktoś jest takim kretynem jak ja i urodził się w latach 90., no to może nie determinuje, ale my robiliśmy często tak, że najpierw kupowaliśmy motocykle, a później robiliśmy prawo jazdy. Teraz jednak w obecnych czasach proponuję, żeby było trochę inaczej i motywacją mogą być one. Speed 400 i Scrambler 400. Zrobisz to prawo jazdy czy nie?
Zrobię.
W którym roku?
W bieżącym.
Bieżącym. Fajnie, że motocykl, który będziemy mieli w redakcji na test długodystansowy, żeby Ciebie zachęcił, żebyś zrobiła prawo jazdy, jest na Ciebie za wysoki.
Tak, doskonale. Nie spodziewałam się niczego innego.
Weź już. 400 po 125 to prawdopodobnie jeden z najlepszych pomysłów, bo są i niedrogie, i już wystarczająco szybkie, i wciąż lekkie, i fajnie się nimi jeździ, i są przede wszystkim coraz lepsze. Oczywiście, wszystko jest ok. Kogo stać i ma ochotę, może od razu sobie skakiwać na duże motocykle po zrobieniu prawa jazdy. Teraz wiecie, wszystkie mają kontrolę trakcji, mapy i tak dalej, i tak dalej. Ale my, jak patrzymy się na te, to się od razu po prostu cieszymy. Mariusz się pyta, po co mój mikrofon.
Pojadę nim do Afryki. Nie mikrofonem, tylko motocyklem.
Jakbyś pojechał na mikrofonie, to byłoby super. Właśnie mówiłem, że to jest sprzęt offroadowy. Nawet nie mówię, że konkretnie ten, ale 400 pojemności, troszkę wyższe zawieszenie i to jest czym chcesz pojechać w teren, a niekoniecznie adventurem, którym upadniesz w piachu i go nigdy już nie podniesiesz.
Patrz, gruby chłop na 400. I zapraszam do dyskusji wszystkich, którzy mówią, że poniżej litra to nie.
No ale czekaj, czekaj, bo zrobiłem szeroki kąt, to cię pogrubia, Mariusz.
Nie wiem, czy długo wytrzymam na wdechu, słuchaj Andrzej.
Teraz jest Mariusz 1 do 1. Ale nie wyglądasz jak na psie.
No właśnie.
Ale dlatego, że na tym, a usiąść na tego, usiąść na speeda. I ten już jest mały, nie?
Ty.
Ten już jest mały. I to dziwne. Bo patrz, to jest tylko...
To ja go nie chcę.
No ale weź usiądź, no nadaj się do czegoś, no. I patrz jak 2 centymetry, 2 centymetry, Mariusz, wyobraź sobie, że 2 centymetry mogą zrobić różnicę. 2 centymetry. Ja zademonstruję, że
Ja zademonstruję, jak to jest, jak się czegoś bardzo chce i się o czymś marzy, ale potem dojeżdża się twój własny wzrost
I jest po sprawie.
I jest po sprawie.
Ej, dobra, umówmy się.
Chociaż nie, czekajcie,
Motocykle nie są do tego, żeby na nich stać.
bo największą moją zagwozdką jest zawsze stanie na światłach. Bo ja się lubię czuć komfortowo na światłach.
To jeździ zawsze w prawo. No bo strzałka.
No ale też się musisz zatrzymać. No.
A, 2 cm z tyłu zawieszenia i 2 cale z przodu koła.
Ale jednak wiele.
Jaką różnicę robią, że ten jest mały, a tamten jest zupełnie normalny. Znaczy normalny, no nie mały.
No tak. Znaczy, ten wciąż nie jest mały, bo to nie jest tak, że się czujesz na tym jak na, wiesz, na jamniku.
No właśnie, czy 2 cm to jest dużo czy mało?
Proszę, robimy demokratycznie pytanie, czy 2 cm to dużo, czy mało?
Ten, którego nie wybrałem, dziękuję.
Jest idealny.
Ale powiedz i tak, że który ci się bardziej podoba.
Najbardziej podoba mi się Andrzej.
Dziękuję.
Nic nie wiem o tym motocyklu, ale chciałbym nim pojechać do Maroko i to zrobię.
Najważniejsze, że są silniki tutaj dwa takie same, dwucylindrowe, 400 pojemności, ten ma 40 koni, ten ma 40 koni, ten ma 37 Nm, ten ma 37 Nm. Nikt nie wie. Jezus Maria, nie. O w mordę jeża.
Ale co, że co jest?
To jest jeden cylinder? Czyli singiel.
To jest singiel.
No to singiel. To szczerze, to może i nawet lepiej niż, bo dwa cylindry trzeba by bardziej kręcić, a w takim motocyklu, jak jest jeden cylinder, to dasz więcej gazu i on szybciej odda moment obrotowy, więc w sumie chyba spoko. Kręci tak jak KTM jest 400 i on fajnie idzie od razu z dołu, a inne są dwucylindrowe i są fajniejsze na górnym.
Przepraszam, potwierdzone. Single.
No to lepiej nawet.
No, to są single.
To jest nawet lepiej. I teraz uwaga, trzy razy już dzisiaj zmieniałem wersję, czy one są produkowane w Tajlandii, w Indiach, czy w Tajlandii. Nie, inaczej, czy w Tajlandii, czy w Indiach, czy w Tajlandii, czy w Indiach. I jednak są w Indiach. Tak się okazało. Dziękuję bardzo, że mi powiedziałeś, że są produkowane w Indiach i się nie myliłem, bo są tutaj hamulce. Dziękuję bardzo. ByBre. I to zdradza mi zawsze, że jak jest by Brembo, to prawdopodobnie te sprzęty są z Indii. ByBre to jest marka, nie wiem, czy ona należy do Brembo, czy jak, to nazwa się wzięła stąd. By Brembo. Bo Brembo się nie zgodziło, żeby ich produkty były produkowane w Indiach. Nie wiem w sumie dlaczego, wszyscy produkują w Indiach i w Chinach przecież. I powiedzieli, dobra, technologię wam damy, ale mają się nazywać inaczej, więc się nazywają by Brembo. Ale nie zmienia to faktu, że one są całe po prostu bardzo, bardzo, bardzo ładne.
ABS tak, można.
Jak?
A jak?
Klikasz sobie, tu mamy TTC, Traction Control.
I też się da wyłączyć?
Kontrola trakcji w 400, bardzo potrzebna rzecz.
Jak wciśniesz i przytrzymasz.
To się nic nie
To na odpalonym.
A, czekaj.
wydarzy.
O!
O, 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 o!
Tak.
Off RD.
Dokładnie.
Offroad?
I od razu. Tak, dokładnie.
Naprawdę? I to ma tryby jazdy, znaczy może nie tryby, ale trybów jazdy nie, ale możesz wyłączyć kontrolę trakcji i możesz wyłączyć ABS pewnie z tyłu, znając życie, tak?
Nie, trybów jazdy nie ma. Tak.
On. ABS nie masz.
Czy jesteś... Naprawdę?
Tak. Ty możesz wyłączyć ABS.
Czyli nie ma trybu jazdy, tylko jest tryb offroad po prostu.
Możesz włączyć ABS, tu możesz włączyć tylko kontrolę trakcji. Tu i ABS, i kontrolę trakcji możesz włączyć.
Ale... Dlatego jest też droższe o 4000 zł, bo ma więcej feature'ków.
Ty no kurde.
Jak na WSC.
A jak wyglądamy?
O tak. Ja z Mariuszem zawsze jeżdżę tak, ale jak Mariusz jedzie czasami skuterem, to ja się stopą zapieram o kierownicę.
Ty, możesz się tu zaprzeć, zobacz, jest zapierałka.
O tutaj zapierałka do hamowania jest. Ale to jest rączka wygodna taka, że tu się trzymasz, naprawdę wyrwać ją, to powiem ci.
Ty, a mógłbyś zabrać penis ode mnie?
Patrzcie, to są te 2 centymetry. Jakimi detalami?
Jak przełączniki tutaj.
No ale to są duże plastikowe, zwykłe.
Manetka, nie? Poza tym, że klamki nie są regulowane.
Ale jestem...
No to tak, ten zegar nie wygląda jak produkowany czy w Tajlandii, czy coś.
No to szkoda troszkę.
Patrz, tu masz USB.
Znaczy ja w ogóle zakładałem, ja myślałem, że jestem...
LEDowe lampeczki, a wszystkie inne detale wyglądają bardzo dobrze.
Oto. W Triumfie najważniejsze jest to, że oni patrzą, żeby to było ładne, że jak jest tutaj wtrysk, to żeby tu było ładne i żeby tu było ładne. To są małe rzeczy.
Patrz, to jest nawet ładniejsze niż w moim Thruxtonie RS, bo u mnie jest naklejka taka, no zwykła naklejka foliowa, a to jest ładne 3D.
A to jest 3D takie. Tak jakby było szlifowane też. No ogólnie to, że tu liźnięte, drapnięte.
Tutaj widać, że jest taniej, no bo wiadomo, że to nie jest regulowane.
No tak.
W razie coś się wygnie, ale z drugiej strony jak się wygnie, to kopniesz i się wyprostuje.
Blaszane po prostu. No ale rzeczywiście ten wydech też. Kolektor. Ale znając życie, tak jak Ci mówiłem, on teraz kosztuje 29, a tamten 25, a za 2 lata on będzie kosztował dychę więcej i tamten zresztą też, bo to jest cena na wejście, żeby pan Enfield, który jest obok, powiedział: ej, dlaczego mi tak robicie? Bo ty nam tak zrobiłeś kilka lat temu, zrobiłeś motocykle, które wyglądają prawie jak nasze i kosztują połowę tego, to my teraz zrobiliśmy motocykle, które wyglądają lepiej od twojego, a kosztują też mniej. Ale fajna, i patrz, i jak to jest, myślisz, że już nie będzie ciekawie na tym rynku motocyklowym, to nagle się okazuje, że jest ciekawie przez 400, bo zaczyna się bitewka, że zróbmy motor fajny, a tani.
Więcej za mniej.
Więcej za mniej, a nie więcej za więcej i więcej damy tego, co i tak nie używasz.
No choć tutaj, kurde, kontrola trakcji tak jest zbędna.
Kontrola trakcji jest totalnie zbędna, ale to jest, podejrzewam, element sprzedażowy, bo ktoś przychodzi, bo to jest motocykl dla początkujących, bo o, ma pan kontrolę trakcji, ma pani kontrolę trakcji, tutaj pani da, to pani się nie uśliźnie.
Dwie grupy, początkujący i ci, którzy wiedzą, że...
Co trzeba wyłączyć.
Nie, i ci, którzy wiedzą, że już nie potrzebują wielkiej pojemności, żeby się bawić.
Dokładnie. A po środku ci wszyscy, którzy no też się cieszą, bo mają większe motocykle i mogą sobie takie albo innych producentów kupić. Bo ci, co jeżdżą długo, i tak kończą Na małych.
Dobra, może to jest dla mnie nauka, żebym się nauczyła jeździć na wysokim motocyklu.
Znaczy nie będziesz miał wyboru, bo mieliśmy do wyboru albo Speeda 400, albo Scramblera 400 X, <laughs> więc wybraliśmy Scramblera 400 X.
Dzięki.
Mogliśmy najpierw, żeby się zapytać ciebie na przykład.
Zapytać mnie. Dobrze.
<laughs>
Czy ja mogę coś pozdrowić kogoś?
Kogo chcesz pozdrowić?
Eliasza i Filipa.
Pozdrów Eliasza i Filipa. Życzę ci powodzenia Eliaszowi i Filipowi. Również nie chcę nic mówić, ale Filip prowadzi. On jest na kursie już. Jest na kursie.
Nieprawda, wcale tego nieprawda.
On już chyba w ogóle może pójść na egzamin tak w ogóle. I chyba nie zdążył, dlatego że śnieg spadł.
Dobra, przepraszam, to pozdrawiam tylko Eliasza.
Tak.
Let the game begin.
Tak, Eliasz. Eliasz, ty dosięgniesz i ty będziesz walił skoki.
Nie, nie, no to będzie, to jest niesprawiedliwe w takim <laughs> razie.
Znaczy Eliaszowi wiemy, co się wydarzy, jak Eliaszowi damy ten motocykl, żeby go przetestował, nie?
Już go nie będzie.
A nie, jeszcze gorzej mam dla ciebie wiadomość. Eliasz ma kategorię A2, więc Eliasz już może jeździć na tym motocyklu. I Eliasz, ojej. Ale Eliasz byłby szczęśliwy.
No to dobra, no to
Nie chcę, żeby Eliasz był szczęśliwy.
cały nasz zakład jest bez sensu.
Zakład to zakład. Nieważne. Zrób prawo jazdy. Wy też zróbcie prawo jazdy. Nie ma nagród.
Jakbyście go nie mieli.
Kto pierwszy, ten lepszy.
<laughs>